Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, po zakończeniu całego okresu wielkanocnego znowu widzimy zielony kolor szat liturgicznych na mszy świętej w niedzielę, ponieważ znowu zaczął się już okres zwykły. Ale to nie znaczy, że to jest okres nic niewa- nieważny czy nic nie warty. Zwykły, tak jak nieraz czasami jakiś potoczny. Nie. To jest teraz, przychodzi czas, abyśmy to, o czym żyliśmy, czym to otrzymaliśmy od Pana Boga w czasie świąt i, i tego wszystkiego, co było przed świętami i, i po świętach, abyśmy teraz mocą tego wszystkiego, cośmy przeżywali, dokonywali wyboru i w naszej codzienności zaczęli świadczyć o Jezusie Chrystusie, naszym Zbawicielu. Bo jeżeli chcemy kiedyś pójść do nieba, chcecie? Myślę, że tak. Potrzebna jest wiara. A zatem czym jest ta wiara, która jest potrzebna, aby do nieba wejść? I to nie ma nic wspólnego z jakimś takim mechanizmem, jakimiś uczynkami. To nie jest tak, jak tu nieraz z tego miejsca często właściwie mówię, że tu nie chodzi o to, że mamy chodzić do kościoła, że mamy się codziennie modlić, mamy chodzić do spowiedzi, do komunii. Bo jeżeli w ten sposób traktujemy wiarę, jeżeli w ten sposób traktujemy Pana Boga, to tak naprawdę staje się dla nas tylko obowiązkiem. I tego nawet diabeł się nie boi. On będzie nam jeszcze pomagał. Bo im bardziej nam się wydaje, że jesteśmy sprawiedliwi, że jesteśmy super, bo przecież chodzimy regularnie do kościoła i do komunii idziemy i modlimy się, przecież pacierze odmawiamy codziennie, to zamiast wiary zaczyna rosnąć nasza pycha. A jak wiemy, pycha z nieba spycha. Wiara to zaufanie. A komu możemy zaufać? Zaufać możemy tym, których kochamy. A żeby kogoś kochać, to trzeba kogoś znać. Trzeba go poznać i znać, i mieć z nim kontakt. A zatem wiara polegająca na zaufaniu polega na tym, że wchodzimy z Panem Bogiem w relację. On mówi do nas tak jak dzisiaj do Mateusza, pójdź za mną. Teraz zobaczcie, co się dzieje w, w głowie tego człowieka, co się dzieje w jego życiu. Można by powiedzieć tak po ludzku, jest ustawiony. No bo celnicy w czasach rzymskich to byli ci, którzy zbierali podatki dla, dla Rzymu. Przy okazji zawsze oszukali swoich i, i, i sobie żyli wygodnie. Nie mieli problemu z tym, czy będą mieli co włożyć do garnka, czy nie będą mieli co włożyć. Nawet wręcz im zbywało. Ale to jakim kosztem? Kosztem tego, że przez swój naród byli wyobcowani.
Byli zrównani z największymi grzesznikami. Nikt nie chciał z nimi mieć nic wspólnego. Tyle, co trzeba było. Trzeba było zapłacić podatek, to się go płaciło i jeszcze oczywiście parę słów tam ostrych człowiek dorzucał, bo inni patrzą. I trzeba było w tej mentalności żyć i mieć w pogardzie celników i grzeszników. Dlatego widzimy też i faryzeuszów, którzy robią wyrzuty do uczniów Jezusa. Dlaczego wasz mistrz, wasz nauczyciel jada z grzesznikami, celnikami? To jest właśnie taka postawa, która nas od Pana Boga też oddala. Ta obłuda, ta pycha, która zaczyna w nas rosnąć, ona jest tym, co przeszkadza. I dopóki nam się wydaje, że jesteśmy już tacy idealni, to tak naprawdę niebo jest dla nas zamknięte. Pan Jezus mówi jasno i wyraźnie, nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, lecz grzeszników. My czasami sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy, jak to jest ważne. A w Ewangelii w kilku miejscach jest o tym powiedziane, kiedy, kiedy Pan Jezus opowiada, jak to będzie w dzień sądu, kiedy jedni wejdą, drudzy nie, i potem przyjdą i Panie, Panie, otwórz nam. Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. No jak nas nie znasz? No przecież na ulicach naszych nauczałeś, jadaliśmy, piliśmy razem z tobą. Dzisiejszym językiem można by powiedzieć, przecież do kościoła chodziliśmy, kolędę żeśmy przyjmowali. Jak nas nie znasz? No nie znam. Idźcie precz, czyniący nieprawość. I wtedy dopiero oczy otwierają. Dopóki nam się wydaje, że jest wszystko super w naszym życiu, to jest niebezpieczne. I teraz zobaczcie, co w takiej sytuacji trzeba zrobić. Właśnie tak jak zobaczcie, co zrobił Mateusz. On nagle wstaje i zostawia to wszystko, bo, bo stwierdził, że, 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 że nie tam jest szczęście. Ale nagle ktoś go potraktował jak, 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 jak człowieka. I z miłości do niego y, powiedział mu, pójdź za mną. Więc on to wszystko rzucił, bo nikt nie dał mu takiej szansy jeszcze wcześniej. Nikt się nawet nie pytał, czy ty chcesz być tym celnikiem, czy ty nie chcesz. Urodziłeś się w rodzinie celników, to nie było wyjścia. A tu nagle wielka okazja. I słuchajcie, Pan Jezus też nam daje taką okazję, abyśmy wyrwali się z tego, byśmy zrozumieli, że to, że powiemy, że, że jesteśmy grzesznikami, że dojdzie do nas, że zrozumiemy to, uznamy to, że jesteśmy słabi i grzeszni, potrzebujemy pomocy. Tak naprawdę dopiero wtedy zaczyna się nasze serce otwierać dla Pana Boga. Dopiero właśnie wtedy pozwalamy Mu wejść. Dopiero wtedy jesteśmy w stanie Mu zaufać, że kiedy wejdzie do naszego serca, to wtedy coś się w naszym życiu zmieni. I nagle potem, kiedy zbudujemy z Panem Bogiem więź, to wtedy już wiemy, że do kościoła chodzimy po to, modlimy się po to, do spowiedzi i do komunii chodzimy po to, aby ta więź była żywa, a nie, że na tym polega wiara. I to jest zupełnie inny poziom, słuchajcie, relacji.
To właśnie jest teraz nasze zadanie w tym okresie zwykłym. Wejść w tą relację z Bogiem i pilnować teraz tego wszystkiego. To nie jest tak, że nam wszystko wychodzi, jest super, idealnie. No tak nie jest, no. Jak to w drodze. Czasem słońce, czasem deszcz. Ale właśnie o to chodzi, byśmy mieli tego świadomość, że nawet i te przeciwności losu, i te sytuacje, w których coś tam nieraz nam nie wyjdzie, to też jest potrzebne. Otwierają się nam oczy, zaczynamy rozumieć, zaczynamy dostrzegać, że, że nie zawsze jest tak wszystko super i że też wcale nie musimy udawać. Kościół to nie jest miejsce ludzi świętych, świętość, dlatego że, że jest to świętość nasza, że my jesteśmy tacy super, a ci, którzy nie przychodzą do Kościoła, są B. Bo to tak nie jest. Kościół jest święty świętością Jezusa Chrystusa. I dlatego my, grzesznicy, przychodzimy do Niego i wołamy: Panie Jezu, ratuj. Ty tylko możesz pomóc, tylko Ty. I dlatego to jest mój świadomy wybór. Ja wybieram Ciebie i chcę, żebyś był w moim sercu. Ja wybieram Ciebie, bo Ciebie kocham i, i wiem, że Ty kochasz mnie tak mocno, że życie za mnie oddałeś. I chcę, żebym był z Tobą, więc ja też chcę. Więc pomóż mi, Panie, bo ja sam nie daję rady. I On wtedy do mnie mówi, to podaj rękę, chodź. Tak jak to powiedział do Mateusza, tak jak to powiedział do Piotra, który, który zaczął wtedy iść po wodzie. Ale kiedy, kiedy zwątpił, krzyczy: Panie, ratuj. Jezus wyciągnął rękę, uratował go. Bo taki jest Jezus. Nic na siłę. Nikogo do niczego nie zmusza. Możesz się nie modlić, możesz chodzić, nie chodzić do kościoła. Nie musisz iść do spowiedzi, nie musisz iść do komunii. Możesz żyć po swojemu. Ale zobacz, jakie wtedy to życie jest. Zaczynasz uciekać, bo kiedy, kiedy, kiedy tracisz relację z Jezusem, serce ci więdnie, usycha i zaczyna się problem. Ale ty nie chcesz tego problemu widzieć w sobie, zaczynasz go przerzucać na innych. Zaczynasz wszystkich wokół oskarżać. Wszyscy są dziwni, wszyscy są źli, wszyscy są niedobrzy, wszyscy mnie prześladują, a ja taki biedny i, i pokrzywdzony przez, przez los, przez wszystkich. Czy to jest prawda? No nie. Poznajcie prawdę, prawda wyzwoli. Prawda jest taka, że wszyscy jesteśmy słabi i grzeszni. Ale jeżeli pozwalamy Jezusowi wejść tu do serca, jeżeli zaczynamy żyć wiarą, to nagle potrafimy wznieść się na wyżyny. I to nie znaczy, że zawsze nam wszystko wyjdzie. Tak jak z Piotrem było. Raz Pan Jezus go pochwalił, ty jesteś Piotr, opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. A przy następnym jakimś sformułowaniu, kiedy mówi o tym, że będzie cierpiał, że, że będzie zdradzony i tak dalej, to Piotr przychodzi i mówi: Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to nigdy na ciebie. I ten sam Piotr słyszy słowa: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, ale o tym, co ludzkie.
Kochani, nie wpusz-, nie wpuszczajmy się sami w takie pewne schematy. One są niebezpieczne, taka rutyna, takie, takie poczucie, takie uspokojenie. Diabeł wie, co robi. Słuchajcie, on tak będzie jakie takie myśli dawał. Idź do kościoła i tak dalej, i to nic więcej. Wychodzisz z kościoła, znowu stajesz się innym człowiekiem. Zapominasz o tym, czego uczy Jezus, zapominasz o tym, co, co jest w życiu tak naprawdę ważne, zapominasz o tym, że tam niebo na ciebie czeka, zajmujesz się znowu zupełnie innymi rzeczami. Kwestia wiary, pobożności, tego wszystkiego odchodzi na bok i mam inne życie. Bo ludzie patrzą i się nie chce wyróżnić. Trzeba sobie zadać pytanie, kochani. Czy, czy zostaniemy w tych takich schematach, które nas wiążą i zniewalają? Czy pozwolimy, by Jezus nam pomógł? O to trzeba się modlić. I tego trzeba pragnąć, wołając: Panie Jezu, przyjdź, pomóż, bo sobie nie radzę. Jestem słaby, jestem grzeszny, ale Ty, Ty potrafisz wszystko. I kiedy Tobie ufam, i kiedy z Tobą idę przez ten świat, to chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Warto, kochani, sobie słowa z tego psalmu o Jezusie dobrym pasterzu powtarzać. One mają głęboki sens. Więc i my prośmy tego dobrego pasterza, żeby nam przewodził. Idźmy za nim, posłuchajmy, co nam podpowiada. Nie zmusza, podpowiada. Ale jeżeli wejdziemy z nim w relację, zaczniemy patrzeć miłością, zaczniemy dostrzegać to, że, że po prostu inaczej się nie da. Że właśnie o to chodzi. Że będzie to nas, to czego uczy Jezus, życie miłością, będzie dla nas tak jak oddychanie. Nie będziemy się nad tym zastanawiać, tylko po prostu będziemy kochać. I to jest właśnie chrześcijaństwo. I w tym wszystkim idziemy razem, aby sobie pomagać. Bo kiedy jesteśmy razem, możemy więcej. Właśnie Kościół to jest wspólnota, która modli się wszystkimi językami świata. Bo wszędzie są chrześcijanie, którzy kochają Jezusa i otwierają na Niego swoje serce. Bo na całym świecie są ludzie, którzy są, jedni są silniejsi, drudzy są słabsi i jedni drugim pomagają, bo za chwilę rola może się odwrócić. Ale kiedy jesteśmy razem, to raz jeden drugiemu, raz drugi pierwszemu pomoże. I jest większa szansa na to, że kiedyś wszyscy dotrzemy do domu Ojca. A tam, tam już nie będzie próby. Tam już nie będzie złego ducha, który by nas kusił i zwodził. Tam nie będzie żadnego cierpienia, bólu, doświadczeń, ale wieczna radość i szczęście i bezpieczeństwo. Bo takie życie, taką wieczność wybrał dla nas Pan.
Ja Mu ufam i taką drogą chcę iść. I zapraszam wszystkich, aby też poszli z własnej winy. Tak jak Mateusz w dzisiejszej Ewangelii i ci wszyscy, którzy powiedzieli Panu swoje tak. Amen.